Nasze główne działanie wobec Rosji to powinno być pilniejsze, szybsze wzmacnianie naszych systemów obronnych. Ja w ten poniedziałek uczestniczyłem w dyskusji w Polskiej Agencji Prasowej na temat obrony antydronowej. Główne programy antydronowe państwa polskiego albo są w zamrożeniu, albo w ogóle nie są rozwijane. My to musimy natychmiast zmienić. Wczoraj okładka Rzeczpospolitej to było Polska bezsilna wobec dronów. Gdyby nie wsparcie sojusznicze, obawiam się, że wyglądałoby to bardzo marnie. Dlatego że nie mamy w tej chwili systemu radarowego do wykrywania dronów lecących na niskiej wysokości. Budowany wielowarstwowy system obrony przeciwlotniczej nie uwzględnia warstwy najniższej, czyli warstwy ochrony antydronowej. Aktywne systemy antydronowe nie są zamawiane ani przez gospodarzy infrastruktury krytycznej. Ministerstwo Infrastruktury od wielu miesięcy prowadzi w tej sprawie analizy. Po tym, jak Ministerstwo Obrony Narodowej przeprowadziło analizy i poprosiło o wdrożenie Ministerstwo Infrastruktury ochrony infrastruktury krytycznej. Więc w tej chwili ani w sektorze wojskowym, ani cywilnym w tej sprawie nie dzieje się nic. Co więcej, poprzedni rząd zakupił kilka, dosłownie kilka zestawów antydronowych od jednej z polskich prywatnych firm, a obecny rząd wstrzymał ich modernizację czy rozwijanie. Mamy też dwa programy, które wedle mojej wiedzy nie są rozwijane, bo po prostu brakuje pieniędzy i nie zostały uwzględnione.
O których pan mówi?
Jeden się nazywa Barbara, drugiego nazwy Kinma, drugi Kinma. I oba te programy, no podobno nie ma alokacji odpowiednich środków na rozwijanie tych systemów.
Jak rozumiem, oczekuje pan zmiany w tym zakresie.
Natychmiast.